W laboratorium optycznym SZAJNA od lat oferujemy najwyższej jakości usługę zdalnego profilowania. Naszym klientom dostarczamy wycięte pod kształt opraw soczewki gotowe do natychmiastowego montażu. Przygotowanie zamówienia jest nieskomplikowane, a usługa cieszy się rosnącą popularnością. Zdalne profilowanie rozpoczyna się w salonach optycznych od wyboru opraw okularowych przez klientów. Profesjonalny personel dobiera do korekcji klienta odpowiednią konstrukcję soczewek i dokonuje precyzyjnych pomiarów parametrów centracji. Następnie pracownik salonu optycznego tworzy zamówienie. Umieszcza oprawę w nowoczesnym urządzeniu skanującym, które z maksymalną dokładnością odwzorowuje kształt oprawy i przesyła go do systemu. W kolejnym kroku uzupełnia moce klienta i parametry, takie jak rozstaw czy wysokość położenia źrenic. Kompletne zamówienie z SZAJNA Nawigatora trafia bezpośrednio do naszego gdyńskiego laboratorium, gdzie jest niezwłocznie realizowane. Wyjątkową szybkość realizacji zamówień zapewnia nowoczesna linia produkcyjna. Kolejne procesy następują po sobie automatycznie. Urządzenia odczytują informacje zawarte w kodach kreskowych, a zaawansowane systemy kontroli i pomiaru dbają o najwyższą jakość wykonywanej usługi. Specjalistyczne frezy nadają finalny kształt soczewki, zapewniając bezkonkurencyjną estetykę wykończenia krawędzi. Już następnego dnia od złożenia zamówienia gotowe do montażu soczewki dostarczane są do salonów optycznych. Teraz wystarczy osadzić je w oprawie i zaprosić klienta po odbiór gotowych okularów. Dzięki usłudze zdalnego profilowania codzienna praca w salonach optycznych odbywa się w ciszy i czystości. Soczewki okularowe są wyrobem medycznym. Dla bezpieczeństwa używaj ich zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.